Witam wszystkich oglądających. Dziś udamy się do opuszczonego cmentarza w środku lasu. Jadę tam w środku nocy, całkowicie sam, by poczuć niezwykły klimat oraz niesamowity spokój, jaki panuje w tym miejscu. Jadę tam, by przypomnieć historię oraz by podtrzymać pamięć o ludziach tam spoczywających, z należytą powagą i szacunkiem do takich miejsc. Oraz sprawdzić, czy będąc tam po północy zdarzy się coś niezwykłego. Witam Was, moi kochani, na kolejnym urbexie. Znaczy, dzisiaj będzie taki bardziej urbex historyczny. Jesteśmy na bardzo starym cmentarzu żydowskim w Częstochowie. Powstał on w 1808 roku, więc ma 212 lat. Tak, dobrze obliczałem. No i cóż, jesteśmy tu w nocy. Możliwe, że wyobraźnia będzie mi płatała figle, choć jestem realistą i w żadne zjawiska paranormalne nie wierzę. Ale cóż, no. Moim zdaniem zawsze warto odwiedzać takie miejsca, ponieważ czy w dzień, czy w nocy ważna jest pamięć dla tych ludzi i żeby się godnie zachowywać w takich miejscach na pewno. No i cóż, powierzchnia cmentarza ma prawie 8, chyba 8 hektarów mniej więcej, więc trochę jest duży ten cmentarz, ale przejdziemy kawałek, trochę wam poopowiadam historii z tego miejsca i zobaczymy, co się stanie. Więc zapraszam was. Dobrze, moi kochani, zaczynamy urbex. No i cóż, w takich miejscach i ogólnie może pierwsze, co chcę zaznaczyć w tym miejscu, to jest niesamowity klimat tu panujący, ponieważ wszystko jest praktycznie porośnięte bluszczem i zaroślami. Też muszę co chwilę nasłuchiwać. Jak na razie nie widać, żeby to był cmentarz, choć tam już się wyłaniają mniej więcej nagrobki. No i cóż, w takich miejscach najpierw przy samym wejściu do cmentarza są pochowani, byli pochowani ogólnie jacyś zasłużeni ludzie. O, ślimaczki, trzeba uważać. Czyli jacyś tacy zasłużeni dla ogólnie społeczeństwa żydowskiego.
Tu jest pierwszy nagrobek. No niestety, cmentarz jest dość bardzo zarośnięty. Nie wiem, czy będziecie tu cokolwiek widzieć. Tak jak widzicie, tu jest, te drzewa są porośnięte takim bluszczem. No i cóż, co mogę wam ogólnie powiedzieć o zwyczajach żydowskich? To to, że Żydzi byli chowani ogólnie w całunach i panuje ogólnie taka informacja, że byli chowani na kucka. Tak? Tak jakby ktoś kucnął i po prostu byli tak chowani. Nie wiem, czy to jest prawda, z tego co wyczytałem, ale jest to dość ciekawa informacja. Ja co chwilę będę nasłuchiwał. No i cóż, na nagrobkach najczęściej były różne znaki i nagrobki były pisane w języku hebrajskim. Nie wiem, czy tutaj to uświadczymy, ale naprawdę klimat tego miejsca jest niesamowity. Tu jest... Aha, jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, ogólnie ten cmentarz przeżył pierwszą i drugą wojnę światową. O, tutaj mamy na przykład 41, 33 zginął z rąk hitlerowskich bandytów. No niestety, tutaj w czasie II wojny światowej Niemcy przewozili ludzi i niestety ich zabijali. Jest tak samo taka tabliczka upamiętniająca ich. Niestety ten cmentarz był niejednokrotnie dewastowany. O, tak jak widzicie, to jest wszystko pisane w języku hebrajskim. Wszystko jest zarośnięte i ogólnie zdewastowane. No niestety, tutaj koło tego cmentarza jest huta. Ekspansja tej huty zagrażała temu cmentarzowi, zostanie całkowicie zamknięty. Przepraszam, ale niestety moja wyobraźnia działa. Też byłem przygotowany do tego nagrania, ale no niestety <laughs> muszę się też tu pilnować, ponieważ tak samo no jest piątek wieczór, chodzą tu różni ludzie i lepiej się pilnować w takich miejscach. No niestety wszystko jest tu już zdewastowane. Tam ten cmentarz jest bardzo obszerny.
Ponieważ zajmuje to 8 hektarów. O, i tak jak widzicie, ten cmentarz nie jest do końca opuszczony, bo ktoś tutaj pali znicze, ale ogólnie w tradycji żydowskiej, no i tu jest po hebrajsku, jest coś takiego, że ogień i kwiaty są przeznaczone jedynie dla ludzi żywych, a kamienie dla ludzi umarłych, ponieważ są martwe. I Żydzi najczęściej na swoich nagrobkach, kurde, tam coś w oddali białego jest, <laughs> ale ja nie wierzę w jakieś paranormalne rzeczy. Ten sygnał, co słyszeliście, to pociąg. Dobra, bo mnie z wątku wykluczyło. No i cóż, oni po prostu kładli te kamienie jako znicze, tak? My kładziemy znicze, tak oni kładli o, żabka. Nie wiem, czy widać. Tak, jedyne co na tym cmentarzu jest, to są żabki. O, tam jedzie pociąg do huty najprawdopodobniej. No i cóż, z tego co wyczytałem, to takie miejsca, o, tak jak widzicie, pełno kamieni, to są takie właśnie znicze ich. Chciałem znaleźć tu jakąś taką fajną inskrypcję na nagrobku, ale wszystko jest bardzo zdewastowane. No już wracam do wątku. Ogólnie w takich miejscach pielgrzymi wkładają swoje modlitwy na kartkach, bo czasami tu widać takie kartki różne, no i swoje prośby, modlitwy o zmarłych. To jest coś takiego. No i cóż, wracając do dawnych czasów, no, pokolenia żydowskie zawsze były chowane osobno, kobiety osobno i mężczyźni również osobno. O, tak jak widzicie, właśnie te wszystkie cmentarze żydowskie mają taki swój niesamowity klimat, tak? Tutaj na przykład jest taki klimat, o, tutaj może trochę zobaczymy z trasy, takich bluszczy. Wszystko jest porośnięte bluszczem. No niestety tu się nic nie uchowało. A wiem, że na lepiej zachowanych nagrobkach są takie różne znaki, kto był, czym się zajmował za życia. Na grobach jest napisane, czy tylko na przykład ojciec albo syn. No cóż, no ale tak jak widzicie, tradycje już te żydowskie z tymi katolickimi i z tymi innymi już się przenikają. W danych czasach kładziono tylko kamienie, A teraz już też niektórzy kładą znicze, czy normalnie tak jak na katolickich cmentarzach. I tu ogólnie są tablice upamiętniające rok najprawdopodobniej. Ja wam tutaj w tej chwili domówię co i jak, bo nie pamiętam dokładnych dat, ale poznacie tą historię właśnie teraz, co tu się działo w czasie II wojny światowej. Podczas II wojny światowej na cmentarzu Niemcy dokonywali licznych egzekucji. Między innymi 9 marca 1943 roku rozstrzelano 6 żydowskich partyzantów. 20 marca 1943 roku rozstrzelano 128 osób, przedstawicieli częstochowskiej inteligencji i członków ich rodzin. Pod koniec czerwca 1943 roku na cmentarzu zgładzono nie mniej niż 1000 osób. W lipcu 1943 roku rozstrzelano około pół tysiąca osób, w większości robotników z obozu pracy przymusowej Hazak. Na cmentarzu dochodziło też do egzekucji Polaków pomagających Żydom. Ciała zamordowanych grzebano na miejscu kaźni. Lokalizacja wielu grobów ofiar zagłady do dziś nie jest znana. W tym czasie cmentarz uległ poważnemu zniszczeniu. Na rozkaz władz okupacyjnych część pomników i cenniejszych surowców wywieziono do Niemiec. Wiele macew wyrwano i wykorzystano do prac budowlanych. Ostatnie pogrzeby, jakie dokonano na tym cmentarzu, były w latach 70. W 1986 roku cmentarz wpisano na rejestr zabytków. Ogólnie jest 12. Nie wiem, czy będzie widać. Może ja na chwilę zgaszę światło. Ogólnie jest 10 po 12 w nocy. I na razie mnie żadne dziwne zjawiska tutaj nie spotkały na tym cmentarzu. Ogólnie różni ludzie tu są pochowani, i Polacy, i Żydzi, tak jak widać, są tak samo popalone różne znicze. Widać, że te kultury się tutaj ogólnie przenikają. No.
Tu są nawet dość piękne takie jeszcze zachowane. Tam dalej jest już huta, może to światło jeszcze tam widać, ale tam dalej już jest huta. No i cóż, ja z tymi latarkami ja tu świecę jak światełko na choince jedno. Wszyscy mnie widzą. Jak ktoś to, mam nadzieję, że policja od razu nie przyjedzie. I ogólnie taka ciekawostka, w czasie II wojny światowej z nagrobków czasami żydowskie rodziny zmazywały swoje dane, ponieważ no, nie chcieli zostać wykryci przez nazistów. O, i tu może się... Tu jest właśnie coś takiego. Kurde, pajęczyna. No dobra, nie boimy się pajęczyny. Tu są właśnie, zawsze były, tak jak mówiłem na tych nagrobkach, różne symbole, czym się dany pochowany zajmował za życia. Czy śmierć była szybka. Na przykład złamane drzewo oznaczało śmierć w młodym wieku. No i tak jak widzicie, no. Kurde, jakieś niestety atakują. Nie duchy, lecz ćmy się wplątują w moje światło. Dość, dość obszerne, tak jak widzicie. Zobaczcie. Te drzewa są niesamowite w nocy. No ogólnie, tak mówiąc szczerze, miałem dość stracha, żeby tu przyjść o 12 w nocy, bo jednak takie miejsca i ta sama brama już odstrasza, no. Jest ona dość nieprzyjemna, o tak powiem. Ale ogólnie tu na cmentarzu samym spokój, cisza wprawia w taką zadumę nad swoim życiem. Mówiąc szczerze, memento mori. Pamiętaj o memento mori. I widać, że para mi zleci z ust. Mam nadzieję, o pełno ćmy, ciem. Mam nadzieję, że nie oznacza to, czego myślę. Już ogólnie wracam do samochodu. No i tak, niestety w tym miejscu jest to tragiczne miejsce, ponieważ zginęło tu bardzo dużo ludzi. Rozstrzelano, którzy pomagali rodzinom żydowskim się się ukrywać. Dużo, dużo ludzi tu naprawdę zginęło poprzez zbrodniarzy niemieckich. Do dziś niektóre mogiły niestety nie zostały odnalezione. Tych ludzi, gdzie oni tutaj zostali rozstrzeliwani. No i cóż, też jeszcze znalazłem kilka zdjęć z tego miejsca, co no niestety Niemcy zrobili z tym miejscem w czasie II wojny światowej. Było całkowicie zdewastowane. Co ja mogę powiedzieć? No. Duchów nie ma. Jestem sceptycznie nastawiony do duchów i tym podobnych rzeczy. Więc no niestety. Chyba przeszliśmy już wszystko. Nie wiem, czy wam wszystko opowiedziałem o tym miejscu, co miałem wam opowiedzieć. Film jest taki dość nagrywany z lekką nutką niepokoju, no ale to wiadomo przez co. Nie zawsze człowiek, nie każdy by się zapuścił w takie miejsce o 12 w nocy. Nie wiem, ile już jest. Czy jest 12? Chyba tak, 12. Już 12:15. Nie wiem, czy będzie widać. 15 po 12. Spokój, cisza, nikogo nie ma. Ogólnie najbliższe domy są bardzo daleko, znaczy może nie bardzo daleko, ale dość daleko stąd. Ogólnie ten cmentarz jest otoczony lasem i nikogo tu nie ma i wolałbym, żeby nikogo tu o tej porze nie było, bo byłoby to dość dziwne. Na pewno jak dla mnie. No i cóż, już się zbliżamy do bramy cmentarza. Jeszcze możemy trochę popodziwiać. Ogólnie więcej widać, jak jest październik, może nie, listopad, grudzień, gdzie te wszystkie liście już opadną, już nie ma tyle tego, tej zieleni tyle. No i cóż, no, jedyne co tutaj widziałem, to żabkę i ślimaczki o 12 w nocy. I to wszystko. Miejsce nie jest nawiedzone, nie spotkałem żadnych duchów.
No i cóż, no. No i cóż, moi kochani. Nasza podróż się już kończy, jest całkowicie ciemno. Ja też tutaj nie chcę zbyt długo zostawać. Trochę się zgrzałem w tej kurtce, ale jest masakra. Jest raz ciepło, raz zimno, nie wie jak się człowiek ubrać. No i cóż, żadnych duchów tutaj nie uświadczyłem. Tak jak widzicie, jesteśmy przy bramie cmentarza. Ani żadnych zjawisk paranormalnych o 12 w nocy. No i ogólnie dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję, że śledzicie mój kanał. Ja się będę starał tak samo robić jakieś urbexy nocne. Też musicie mnie zrozumieć, staram się nagrywać jak najlepiej, choć jestem początkującym amatorem w tym. Ale nie poddajemy się, jedziemy dalej i zapraszam Was do kolejnych filmów, no i na fanpage'a. Dziękuję za uwagę. No i cóż, no, do usłyszenia na kolejnym urbexie.